Witam. Nie mam dzisiaj zbyt dobrego humoru. Żartuję, zawsze mam dobre na tych odcinkach. Co my tutaj dzisiaj mamy do roboty? Zobaczcie to, zobaczcie to, widzicie to, widzicie to? To jest... Mam grinder, który bardzo słabo działa. No bardzo słabo działa. Ja już wam zaraz pokażę, jak działa. Zbudowałem go... Dlaczego nie pokazywałem, jak go buduję? Bo nie chciałem... O, patrzcie, nic się nie zrespiło. Nic. O, 4 kości są. Nie pokazywałem, jak go budowałem, zbudowałem go źle, potem musiałem to poprawiać. Nie chciałem, żebyście na to patrzyli. Okej, my sobie wejdziemy, może są jakieś zombiaki. Halo, zombiaki. Zombiaki. O, jeden jest. Widzicie, one powinny stąd spadać. O, i widzicie, spadł. Ja stąd zaraz już wracam na dół. Niżej. O. I to tak powinno działać, że one powinny stamtąd spadać. Tam są płytki, ale nie wiem, bo to było na wersji 1.13.1 i to chyba nie działa. Ale nie no, jeden mob mi się... Wcześniej mi się jakiś szkielet wplątał. O, i patrzcie. I mam 30 expa. Jeszcze jeden exp i będę miał 31. O właśnie. Skoro mam 30 expa, dlaczego by nie zrobić diaksowych gaci i ich nie zenchantować sobie? Okej, muszę z nimi najpierw powalczyć, bo to jest trochę takie ten tego, <laughs> nie ten tego, okej. Wow, creepery. Boże, ile ja z nimi zajdę? O, jednego już zabiłem. O, i tak będę szarżował, jak to robię. Nie wyszło? O, wywaliło go, okej, dobra. Czasami się zdarza. Okej, no to chodźmy zobaczyć. Zabrać expa. Bo exp jest najważniejszy. I zobaczcie, już mamy tyle expa. O nie, ja już stąd uciekam. Dziękuję. Tutaj jest nasz czołg, który będziemy robić. Ja jakby zrobiłem go już na kreatywie i chyba wiem, jak będziemy go budować. To nie będzie jakieś wymagające. Już od razu wam powiem.
Tylko może będzie trzeba użyć pryzmarynu. No. Czyli jednak będzie wymagające. Wprowadziłem was w błąd. Okej. Mamy tu książkę. Uuu. Potrzebne nam są dwie skóry, żeby dokończyć enchanting. Co? No właśnie, zrobiłem poza odcinkiem wam coś. Żebyście nie musieli na to patrzeć. O nie. No właśnie jedno zostało i to będzie trzy książki. Jedną już mam, no to będzie trzeba zrobić tylko dwie książki. Tylko dwie książki. Zaraz będziemy enchantować, tylko czekajcie, muszę to zrobić. Niestety będzie trzeba iść do krów. I to nie po mleko. Czego ja idę taką dziwną drogą, a nie normalną? Pójdziemy sobie do nich przez owce. O. Dobra, potem jeszcze zbiorę trochę z owiec i... Okej, dobra. Oj, mamy nawet mamy już trzy skóry. Okej. Trzeba będzie te krowy rozmnożyć już, czekajcie. Minecraft to naprawdę dziwna gra, jeśli chodzi o rozmnażanie, ale no. Co ja poradzę, jak mam pozyskać skórę? Okej, dobra. Tu. Ja potrafię się połapać w tych skrzyniach. Powinienem sobie to jakoś ładnie układać, jak na przykład jak mój kolega. Jeden z tych dwóch, którzy zbudowali domy. Okej, ja już krówki rozmnożyłem. Może świniaczki, świniaczki, po co ja tutaj te świniaczki trzymam? Mogę je wypuścić, bo ja nie potrzebuję wieprzowiny. Ale nie, nie jestem Żydem. Okej. O, zapomniało mi się coś chyba. A nie, dobrze, pamiętam. Myślałem, że zrobiłem błąd. Już kończymy enchanting, hop. O, mamy dwie. Jak fajnie, idealnie, tylko jeszcze jedna skóra została. To jest bardzo złożony proces. Boże, jak ja to głupio robię. O! Ostatnia. No. Idziemy ją włożyć na miejsce. Ale ja fajnie skaczę, uczę się <laughs> tego, okej. No i jest. Zakliniemy mieczyk? No dobra. Idziemy robić te diaksowe gacie. Oby się nam coś dobrego trafiło. Bo inaczej będziemy musieli marnować dużo diaksów. O Boże, a jak ja tego nie chcę, jak ja się tego boję. Okej. Robimy gacie. Nie ma odwrotów. Robimy gacie.
Au. A, lazuryt jeszcze. O, i widzicie, nie ucierpiałem, okej. Niezniszczalność 3? O kurde, a co jeśli to będzie tylko niezniszczalność 3? Trzy kropeczki. Odporność na ogień. Boże, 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 Boże. Kurde, nie wyszło. Nie wyszła ochrona. Tu jest na przykład co? Ochrona 2? To połowa dopiero do czwórki. Cholera. Kurde, ale mam dzisiaj nie farta takiego. Co? Zobaczę, czy mam jakieś dobre książki. Naprawa. Ochrona przed pociskami. Dobra. Muszę gdzieś dalej łazić. Szukać jakichś spawnerów albo coś. Potrzebuję książki jakiejś. Naprawa. Ważne, że się błyszczy. <laughs> Dobra. Może zrobimy sobie cały set. Wiem, ryzykuję, ale nie mam w okolicy już mieszkańców takich, co by zrobili dobry set. O. Boże, ile diamentów mi poszło. A po tym odcinku idę do jaskini. I znowu nie wziąłem lazurytu. Okej? Mamy dobrą ochronę 3. A tu mamy ochronę przed wybuchem. Odporność na ogień. Tu mamy dobrą ochronę 3. To lepsze niż na klacie. Kurde. Chciałbym mieć taką dobrą zbroję na ochrona 4 i niezniszczalność. Ile to było? 3 najwyżej. <laughs> Fajnie by było. A pewnie się komuś tak trafiło, tylko nie mi. Okej. A może coś nam się zrobiło w ekspiarce. I zdobędziemy tą ochronę 3. Nie ma. 0. 0. Czuję się bardzo niekomfortowo. Nie wyszło. Co ja mogę powiedzieć?
Coś trzeba będzie wykombinować. Przepalę sobie ziemniaki. Trzeba je będzie pozbierać i wtedy zdobędziemy trochę expa. Przynajmniej. I czym się teraz zajmiemy? Tym na pewno położymy naszą zbroję na stojak na zbroję, na zbrojek na stoję. <laughs> Ach, ten żart jest taki debilny. Przepraszam. O, i coś mi wyszło. Dobra. Spawner nie wyszedł. Naprawdę chciałbym, żeby wyszedł, ale nie wyszedł. Czasami tylko może szkielet wpaść. To rzadko, to straszne jest. Co ja z tym wszystkim zrobię teraz? A nic to. Zbieramy expa. Będziemy szukać twierdzy. W końcu będziemy jej szukać. Musimy iść do Netheru, tak? Ja będę szedł poza odcinkiem, bo nie chcę nerwów. Tak, Nether jest trochę taki, no, wkurzający. A teraz co? O, więcej expa. Bierzemy wełnę i idziemy na kaktusy. Okej, upiekło nam się co? Nie wystarczyło? Ja wam dam, nie wystarczyło. Ech, to trzeba przepalić. Ja cię znowu węgla brać. No cholery, co tu się ciągle dzieje? Czego tutaj jak niefajna atmosfera się zrobiła? Hm? Trzy fajne miecze. Hełm będzie fajniejszy. Ale zobaczymy, czy to się nie zresetowało, bo jak się zresetuje, to znaczy, że popełniłem wielki błąd z tymi spodniami. Może bym je na nowo zrobił? Nie. Okej, to jest dalej? Ochrona 3, dobra. No wiecie co? Zastanawiam się, gdzie się podział ten, który mi sprzedał tą dobrą klatę. O, zrobiło się. O, przypalimy w tym kilof. Haha, dostaniemy sobie samorodek żelaza. Tutaj mam dwa już. Kolekcjonujemy, będziemy robić z tego sztabki. Taki odzysk. Tej łopaty jeszcze nie rozwalamy, bo ona jest jeszcze dobra. I co ja tutaj miałem zrobić? O, dobra, bierzemy i robimy to coś. Tą wełnę. Bierzemy jej więcej. Myślę, co chyba będzie za nadwyżka nawet. Tak myślę sobie.
No dobra. Jesteśmy. Możemy tutaj kłaść. Okej. Fajnie wychodzi. Uhu. Boże, co ja z siebie za dźwięki wydaje. Okej. No i fajnie idzie. Tutaj. W końcu wiem, gdzie postawić te pochodnie, bo mi się nagromadziło trochę pochodni. Zaraz zobaczycie. 8 dokładnie. A może więcej? Chyba 8 było. 9. <laughs> Zawsze nie po mojej myśli. Okej. Wiecie co, ten człowiek jest mały. 1. O, hop. I jak tutaj mam? W ten sposób. Raz, dwa, trzy. I czwartej użyjemy. I mamy już 10 pochodni tutaj <laughs> postawionych, więc fajnie. Tu będzie jeszcze taka drabinka, to się będzie wchodziło na wieżę i tak dalej. Może zrobimy jakiś ten, żeby wystrzelało. Albo wiecie co? Jak zapadnie noc, to chodźmy expić. Zrobię cięcie, poczekam na noc i wtedy dzisiaj sobie zenchantuję ten hełm. Ale na razie poróbmy sobie trochę wełny. Zapadła noc, zapada noc właściwie, to ja tutaj czekam, aż to się skaktusuje. No i pójdziemy expić. Nam zbroja pewnie dzisiaj nam się rozwali. O, hełm. Ten hełm idzie do przepalenia. Boże, węgiel mi się kończy, potem pójdę do jaskini. Obiecuję wam. A nie, to już jest zrobione. Co ja wyprawiam? Gdzie to było? Gdzie był ten? Aha, tu mam hełm. Okej. Ja mogę iść właściwie, tylko odłożę sobie jeszcze parę niepotrzebnych rzeczy. Hełm? Hełm to też odłożę, bo też jest trochę niepotrzebny akurat tym, co będę robił. Strzały mi się kończą, kurde. Dobra, idziemy.
Okej, no to możemy sobie hełmik enchantować. No wiecie co, czy to nie zabierze mi całego poziomu? Wiecie co, w Minecrafcie exp jest naprawdę trudny do zdobycia. O Boże, a co jeśli mi to cały poziom właśnie zabierze? To będę zbierał od nowa. Dobrze, że nie jestem ani na hardkorze, ani że nie, ani że mam włączone zachowaj ekwipunek, to dobrze. Jakbym nie miał, to by było źle. No i co, idziemy enchantować, tylko musimy wziąć lazuryt. Boję się tylko, <laughs> właśnie boję się tego, czy mi to nie zabierze tego całego wszystkiego. Dobra. Nie zabrało. O Boże, ale dobry! Wow, dobry mi się trafił. Wiecie co? Fajnie jest. Ja myślę, że już bym zakończył teraz ten odcinek, bo nie wiem, ile będzie trwał. Może to przez to cięcie mam złe poczucie czasu. Ale wow! Zobaczymy jeszcze, co mają te buty. I może będziemy mieli już pełny set, jeśli będzie coś dobrego. Ochrona 4. Nie. Okej. Najpierw idę expić. Zapadnie noc, idę expić. A potem pójdę do jaskini, jak wam mówiłem. Ale najpierw jeszcze sobie położymy to i będziemy kończyć odcinek. Fajną mam taką wodę, że sobie mogę skakać. Dobra. To możemy kończyć. Do widzenia, żegnam się z wami. Miłego wszystkiego. Do widzenia.